Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus opowiedział swoim uczniom następującą przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do gospodarza, który wyszedł wczesnym rankiem, aby nająć robotników do swej winnicy. Umówił się z robotnikami o denara za dzień i posłał ich do winnicy. Gdy wyszedł około godziny trzeciej, zobaczył innych stojących na rynku bezczynnie i rzekł do nich: idźcie i wy do mojej winnicy, a co będzie słuszne, dam wam. Oni poszli. Wyszedłszy ponownie około godziny szóstej i dziewiątej, tak samo uczynił. Gdy wyszedł około godziny 11, spotkał innych stojących i zapytał ich: czemu tu stoicie cały dzień bezczynnie? Odpowiedzieli mu: bo nas nikt nie najął. Rzekł im: idźcie i wy do winnicy. A gdy nadszedł wieczór, rzekł właściciel winnicy do swego rządcy: zwołaj robotników i wypłać im należność, począwszy od ostatnich aż do pierwszych. Przyszli najęci około 11 godziny i otrzymali po denarze. Gdy więc przyszli pierwsi, myśleli, że więcej dostaną, lecz i oni otrzymali po denarze. Wziąwszy go, szemrali przeciw gospodarzowi, mówiąc: ci ostatni jedną godzinę pracowali, a zrównałeś ich z nami, którzy znosiliśmy ciężar dnia i spiekotę. Na to odrzekł jednemu z nich: przyjacielu, nie czynię ci krzywdy, czyż nie o denara umówiłeś się ze mną? Weź co twoje i odejdź. Chcę też i temu ostatniemu dać tak samo jak tobie. Czy mi nie wolno uczynić ze swoim, co chcę? Czy na to złym okiem patrzysz, że ja jestem dobry? Tak ostatni będą pierwszymi, a pierwsi ostatnimi. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Moi drodzy, co prawda otrzymujemy w dzisiejszej Ewangelii trochę informacji z rynku pracy w czasach Chrystusa, ale nie jest to fragment albo tekst tejże Ewangelii nie ma znaczenia ekonomicznego, ale znaczenie religijne. Ta przypowieść nie mówi o zasadach sprawiedliwego wynagradzania za pracę, lecz przeciwstawia sobie sprawiedliwość boską i ludzką. Ta Ewangelia to pewnego rodzaju komentarz do słów, jakie Bóg wypowiedział w księdze proroka Izajasza. Myśli moje nie są myślami waszymi, ani wasze drogi moimi drogami. Dlaczego pracownicy, którzy dostali denara za całodzienną pracę, protestowali? Czy ich zapłata była niesprawiedliwa? Przecież o denara się umówili. Nie otrzymali tyle, ile było, otrzymali tyle, ile było w zwyczaju. I było to uznawane jako słuszna, dobra, sprawiedliwa zapłata. Nie dostali za mało, a mimo to protestowali, bo ich współpracownicy, którzy pracowali krócej, dostali tak samo. Wedle ludzkiej sprawiedliwości ci współpracownicy dostali za dużo. Poczucie sprawiedliwości było podszyte zawiścią i zazdrością. Można by je sformułować w następujący sposób. Sprawiedliwym jest, by nikt nie miał więcej niż ja. Jest to sprawiedliwość negatywna, ciasna i równająca w dół. Natomiast sprawiedliwość Bożą można by sformułować w taki sposób. Sprawiedliwym jest, by wszyscy mieli równie dużo. I to jest sprawiedliwość pozytywna, hojna, obdarzająca obficie ponad zwykłą miarę. Sprawiedliwość dobroci, a nie zawiści.
I choć budzi się w nas odruch buntu, to musimy się pogodzić z opinią, że człowiek, ja, jestem mały, ciasny, zawistny, małoduszny, a Bóg jest hojny i wielkoduszny. Dla usprawiedliwienia można powiedzieć tylko to, że człowiek jest istotą cielesną, żyje w świecie materialnym, gdzie obowiązuje prawo niepodzielności. Tego, co ma jeden, nie może mieć drugi. To, co daje, już do mnie nie należy. Stąd właśnie ta zazdrość, chciwość, często bezwzględność w walce o dobra materialne. W świecie ducha natomiast, w którym żyje Bóg, ale również człowiek, to prawo niepodzielności nie obowiązuje, a to, co daje, nie tylko pozostaje przy mnie, ale jeszcze się pomnaża. To jednak, że można usprawiedliwić ten negatywny charakter ludzkiej sprawiedliwości, nie znaczy, że musimy na nią się godzić. Wręcz przeciwnie, Jezus wzywa nas: bądźcie doskonali, jak Ojciec wasz jest doskonały. Możemy być przynajmniej trochę tacy jak On. Dobrzy, hojni, miłosierni, wielkoduszni, dzielący się wszystkim, co mamy, nie zazdroszcząc nikomu tego, co ma i życząc każdemu jak najlepiej. Każda, nawet drobna iskierka tej dobroci przemienia świat, który jest areną tej brutalnej walki o swoje. Walki, która niszczy wszystko i wszystkich wokół, a nawet samego walczącego. Moi drodzy, na koniec przypomnę. Myśli moje nie są myślami waszymi, ani wasze drogi moimi drogami, powiedział Bóg. Bądźcie doskonali, jak Ojciec wasz jest doskonały. Do tego wzywa nas Chrystus.